No i obecnie ten stadion w Nowym Sączu powstaje, a Sandecja musi swoje mecze rozgrywać właśnie w Niepołomicach, więc można powiedzieć, że ten klimatyczny niepołomicki stadion, tutaj obie drużyny mogą się czuć jak gospodarze. Miejmy nadzieję, że z korzyścią dla widowiska. Czy będzie pierwsza szansa dla zespołu gospodarzy? Strzał na bramkę, ależ piękne trafienie i jest gol 1-0. Tomasz Nawotka, ależ pięknie strzelił i już w drugiej minucie spotkania Puszcza prowadzi z Sandecją 1-0.
Szybko napoczęli rywali gospodarze. Kapitalne uderzenie Tomasza Nawotki. Zobaczmy, jak on kapitalnie, czysto, soczyście uderzył. Piłka odbiła się jeszcze od poprzeczki i tuż za linią bramkową wylądowała w siatce, zatrzepotała. No i mamy super otwarcie, jeżeli chodzi o drużynę z Niepołomic.
W siatce bramki Dawida Pietrzkiewicza, ale Sandecja rzuca się do odrabiania strat, dośrodkowanie w pole karne, czy będzie wyrównanie? No gdyby troszeczkę lepiej przyjął sobie piłkę na klatkę piersiową w polu karnym Jakub Wróbel. Możemy dziś się spodziewać.
Ładniej to się nazywa, ładniej to się nazywa.
<laughs>
Podanie z pominięciem drugiej linii.
Teraz szansa dla Puszczy, czy będzie drugi gol? Ależ tam było zamieszanie, zakotłowało się w polu karnym i piłka ostatecznie w rękach Pietrzkiewicza. Wielu <laughs> zawodników ta piłka ominęła. Frelek i Boguski przy piłce, no przy takich rozegraniach rzutu wolnego.
A jednak nie, po raz kolejny.
I Frelek, no ciekawie to wyglądało, piłka bardzo mocno, ale też na niskiej wysokości. Teraz szansa dla Puszczy, czy będzie strzał na bramkę? Ale świetna interwencja Pietrzkiewicza! Teraz już mamy gola 2-0 dla Puszczy Niepołomice, 22 minuta spotkania i Piotr Mroziński wpisuje się na listę strzelców. 2-0 dla Puszczy.
Drugi gol Piotra Mrozińskiego w tym sezonie. Najpierw to wpisał się na listę strzelców w starciu z Wisłą Kraków. Teraz kapitalnie uderzył. No wykorzystał jednak to, że bramkarz drużyny z Nowego Sącza był zdezorganizowany po tej pierwszej interwencji, po odbiciu strzału i no, umieścił piłkę pomiędzy jego nogami. 2-0, absolutne, zasłużone prowadzenie Puszczy Niepołomice.
Na razie sytuacja jest no wręcz wymarzona dla podopiecznych Tomasza Tułacza. Ależ teraz fatalny błąd! Czy będzie piłka w bramce? Dosłownie centymetry uratowały Dawida Pietrzkiewicza przed stratą trzeciego gola. I to był najgroźniejszy strzał Sandecji w tym spotkaniu.
To jest totalne nieporozumienie, naprawdę totalne nieporozumienie.
Puszczy Niepołomice. Teraz być może to będzie dobry fragment dla piłkarzy Sandecji. Fol! Strzał na bramkę! Gol! Wpadło! 35. minuta spotkania. Majsa El Hadji Fall daje nadzieję Sandecji Nowy Sącz.
Krzysztof Wróblewski chyba tylko sam on jeden wie, jak ta piłka wpadła. Ona nabrała co prawda dziwnego toru lotu, ale no, wydawała się bardzo banalna do obrony, a w ostatnim momencie czy skręciła? Zobaczymy zaraz jeszcze raz w powtórce.
Być może przeszła po nodze.
Wybija piłkę Szufryn, tym razem pewna interwencja obrońcy Sandecji Nowy Sącz, ależ teraz świetna sytuacja, nie ma spalonego, Merebaszwili, Merebaszwili i piłka nad poprzeczką, ależ miał świetną sytuację gruziński skrzydłowy.
Chciał sprytem zaskoczyć tutaj Krzysztofa Wróblewskiego taką wcinką, a widzimy, że Gruzin ma pretensje sam do siebie, łapie się za głowę, to przejęcie piłki przez niego no naprawdę było... Wydawało się, że można wycisnąć więcej z tej akcji, ale też zobaczmy, że jednak no miał obok siebie dwóch rywali, tak? Więc ta szybkość już nie jest na takim poziomie, jak była jeszcze kilka lat temu.
Sandecja wychodzi spod pressingu i to się Sandecji na razie udaje. Kilka bardzo dobrych podań, rozpędza się Merebaszwili, ma Toporkiewicza, do niego teraz zagranie. Toporkiewicz ma nawodkę po prawej stronie, Merebaszwili, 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 ale szansa, czy będzie gol? Nie ma! To jest pudło i to jest następna świetna sytuacja Sandecji.
Tak, kapitalnie wyszli piłkarze Sandecji spod tego pressingu. Puszcza zaangażowała naprawdę wielu zawodników w to, aby spróbować odebrać piłkę na połowie rywali, a zawodnicy w niebieskich koszulkach nic sobie z tego nie robili. Wyszli krótkimi podaniami. Tutaj groźny strzał Merebaszwilego i teraz no, Krzysztofa Wróblewskiego należy pochwalić. Była w pierwszej dziesiątce, a później już było to cały czas opadanie gdzieś w tabeli i skończyło się na tym miejscu numer 14.
Maisel Hadżifol, oj, sfaulował tuż przed polem karnym. To było blisko, tak.
Na granicy, na granicy. Na pewno sędziowie już będą oglądali
Tutaj dowiemy się czegoś więcej. To było złe przyjęcie piłki przez Fala.
chyba rzut karny.
Oj, i kto wie, czy nie będzie jedenastki faktycznie.
Wydaje mi się, że obie stopy zarówno zawodnika gości, jak i gospodarzy były już za białą linią, więc sędzia...
No ale zobaczmy, tak jakby do wykonania rzutu wolnego kierowali się piłkarze.
Nie, jest wideoweryfikacja.
<laughs> Ale zobacz spojrzenie.
Jest rzut karny.
Sołowiej! Pewny strzał z 11 metrów i Puszcza prowadzi 3-1.
Zmienił róg Sołowiej, bo w poprzednich tych dwóch próbach uderzał w swój prawy róg, lewy bramkarza. W tamtą stronę poszedł Dawid Pietrzkiewicz, czyli jednak gdzieś tam na analizie nie spał. Miał przepracowane te jedenastki, które wykonywał Łukasz Sołowiej. Ten zmienił jednak wybór, postawił na lewą swoją stronę. No i jak się okazało, słusznie. Byłem ciekawy w ogóle, czy Łukasz Sołowiej, czy Lucjan Klisiewicz będą który z nich będzie wykonywał rzut karny, ponieważ Klisiewicz w meczu z Chojniczanką sam wymierzył sprawiedliwość z 11 metrów.
No i Sandecja. Merebaszwili.
Dobre przejęcie Frelka, no i nie możemy nachwalić się tego młodego zawodnika. Teraz Tiakane, przy nim Szufryn. Tiakane dośrodkował, czy będzie gol? Mamy bramkę 4-1 dla Puszczy Niepołomice. Rezerwowy zawodnik zespołu z Niepołomic, Hubert Tomalski, pakuje piłkę do bramki.
Tak, wygrał tutaj pojedynek wręcz fizyczny, można powiedzieć. Już upadając, dograł tę piłkę, a tam błąd w ustawieniu jednego z piłkarzy Sandecji Nowy Sącz. Dał się wyprzedzić Hubertowi Tomalskiemu, który tylko dopełnił formalności. No nie oszukujmy się.
Tiakane do przodu. Ponownie Tiakane, już rozpędza się, Tiakane do Tomalskiego, Tomalski, Tiakane, piłka w bramce, 5-1.
Ależ akcja, ależ akcja. Naprawdę wypada wstać i bić brawo piłkarzom Puszczy. Rozegrali to w dziecinny sposób. Kilka podań, naprawdę. To taka akcja właśnie nie w stylu Puszczy. Kilka prostych podań, zagrania na klepkę, wyjście po trójkącie i wykończenie naprawdę wyśmienite. Nic, tylko wstać i bić brawo piłkarzom Tomasza Tułacza.
I też brawa dla Tomalskiego, bo on teraz no, w tym momencie mógł strzelać, a postanowił jeszcze dogrywać do dwóch kolegów ustawionych w polu karnym.
Chyba Tiakane utrącił jako ostatni.
Tak, wydaje się, że piłka w pole karne, próbują jeszcze Sączersi. Strzał na bramkę!
Instynktowna obrona Krzysztofa Wróblewskiego.
Nieźle to wyglądało, dobra decyzja.
Przypadek Huberta Tomalskiego to też jest taki ciekawy, że no, ma 2 punkty w klasyfikacji kanadyjskiej, czyli strzelił gola, zaliczył asystę i oba w jednym spotkaniu, oba w meczu ze Stalą Rzeszów.
Tymczasem Sandecja, Wróbel! Ależ to była świetna sytuacja. Piłka w rękach Wróblewskiego.
Wprowadzony Erik Cikosz zablokował strzał napastnika.
No, utrzymał się w ubiegłym sezonie także, ale w tym sezonie mogą być ciężary. Tymczasem piłka w pole karne, znów Wróbel. Miał znakomitą sytuację. Piłka go szuka w polu karnym Puszczy, ale to jest znów sytuacja niewykorzystana.
Bardzo dobre dośrodkowanie na głowę Wróbla. Był delikatnie chyba zaskoczony.
Maciej Mas na wysokości pola karnego. Mas dośrodkował z problemami bramkarz i mamy gola. 2-5 przegrywa Sandecja Nowy Sącz. To wciąż jest duża strata, ale przynajmniej pojawia się walka ze strony piłkarzy z Nowego Sącza i to jest gol Jakuba Wróbla.
I kolejny raz taką pomocną dłoń wyciąga Krzysztof Wróblewski. No, miał obowiązek złapać tę piłkę tutaj. Ona nabrała poślizgu, wymsknęła mu się z rąk i bezlitośnie Jakub Wróbel wykorzystuje tę sytuację, zdobywając swoją pierwszą bramkę w tym sezonie.
Piłka go szuka w tym spotkaniu w polu karnym, szczególnie w drugiej połowie spotkania, no i odnalazła w końcu odpowiednio. Piłka jeszcze między nogami Łukasza Sołowieja, który nie zdołał interweniować skutecznie, a zatem Jakub Wróbel.
Bartosza. Też dobry wrzut piłki w pole karne. Strzał jednak teraz nad poprzeczką bramki Dawida Pietrzkiewicza. To środkowanie. Mógł strzelać na bramkę Michał Peter Buczko, nawet próbował, ale piłka zamiast w stronę bramki poleciała do góry.
Całego spotkania to absolutnie Puszcza jest drużyną lepszą, która zasłużenie dzisiaj dopisze sobie 3 punkty za niespełna 40 sekund.
Jeszcze jeden gol dla Puszczy. Jak to się skończy? Piłka w bramce? Nie. Świetna interwencja Dawida Pietrzkiewicza.